Rzeczniczka prasowa Konfederacji, pani Ewa Zajączkowska-Hernik, wytłumaczyła dobitnie lewicowej pani profesor Joannie Senyszyn, dlaczego można mieć problem do unijnych urzędników. Mówię można, bo nie trzeba. Niektórym te warunki, które stawiają, odpowiadają, pewnie dlatego, że ich stać. A ty, bidoku, płacz i płać. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o pewnej dyskusji, która jakoś mnie urzekła, która być może niektórym otworzyła oczy lub wręcz przeciwnie domknęła. Jednak rzeczy poruszane w tej dyskusji uważam za warte omówienia. Jeśli chcesz wesprzeć moją pracę, zostaw proszę łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. A teraz, nie przedłużając, zaczynamy. Zapraszam. Jak wiemy, rzeczniczka, czy też pani rzecznik <laughs> Konfederacji, pani Ewa Zajączkowska-Hernik, reprezentuje partię polityczną, która wzbudza niemałe kontrowersje. Jednak po drugiej stronie stoi lewicowa profesorka, czy tam pani profesor, Joanna Senyszyn. A ja mam wrażenie, że spotkał się tutaj ogień z wodą. Moje odczucia są takie, że lewica nie da sobie nic wytłumaczyć. Jest zamknięta na argumenty, na dobre argumenty. Jak ktoś ma inne zdanie, to zwyczajnie każą mu wypierdalać. I krótka piłka. Koniec rozmowy, można się rozejść. I o ile pewnie was zaskoczę tutaj z miejsca, ale nie zgadzam się ze wszystkim z Konfederacją, zresztą jak z każdą inną partią, bo jak ja to mówię, nie ma partii idealnej i chyba nie będzie, bo wygląda na to, że nie da się każdemu dogodzić pod każdym względem. Wiecie, ja jeszcze liczyłam na jakiś cud, łudziłam się, że można, że przyjdzie ktoś, kto spełni wszystkie moje warunki, ale to chyba czekanie jak na zbawienie. Jednak ci, co mnie znają od dawna, to wiedzą, a nowi widzowie pewnie nie. Jednak ja z racji wykonywanej pracy nie głosuję w wyborach na żadną partię polityczną. Wydaje mi się, że mogłoby to wpływać na mniejszą czy większą sympatię do danej partii, a ja zwyczajnie wolę ich wszystkich nie lubić. Jednak posłuchajcie tego nagrania.
W czym konkretnie pani się czuje taka zniewolona przez Unię Europejską?
To proszę pani rzecznik odpowiedzieć.
Jakie takie aspekty pani życia tak są dotkliwie gwałcone przez Unię?
Pani profesor, nie życzę sobie, żeby unijni urzędnicy dyktowali mi, czy ja mam ocieplać swój dom, czy nie, czy ja mam wymieniać w nim okna, czy nie, czy mój dom ma być zeroemisyjny, czy nie, czy mój dom ma mieć klasę energetyczną G, D, E, czy i tak dalej, bo inaczej nie będę mogła wynająć swojego domu, a już tym bardziej go sprzedać, a jeżeli będę chciała sprzedać swój dom, to będę musiała zrobić to po kosztach, bo ktoś, kto będzie chciał go kupić, żeby doprowadzić go do odpowiedniej klasy energetycznej, będzie musiał wyłożyć kupę pieniędzy, żeby doprowadzić go do tego stanu, żeby w ogóle móc coś z tym domem zrobić.
O samochodzie jeszcze można wspomnieć.
To jest pierwsza sprawa.
Ale przepraszam,
Zakaz rejestracji, nie skończyłam.
Dajmy dokończyć to pani rzecznik.
bez Unii Europejskiej.
Zakaz rejestracji aut spalinowych.
Bo było pytanie pani profesor, to dajmy odpowiedzieć.
Jak pani profesor, jakiś unijny urzędnik może mi dyktować, czy ja mogę jeździć takim samochodem, a nie innym, jeżeli stać mnie na przykład na... Co ja mam zrobić, jeżeli stać mnie na 20-letni samochód, jeżeli nie stać mnie na nowego elektryka?
Powiedziałam, cała polityka Unii Europejskiej doprowadzi do tego, że biedni i średnio zamożni staną się jeszcze biedniejsi, bo być może pani jest taka bogata i panią będzie stać na droższe loty samolotem, być może pani jest bogata i panią będzie stać na to, żeby sobie kupić elektryka, być może pani jest bogata i panią będzie stać na
Ale przede wszystkim,
Pani profesor ma
ekologiczną żywność, ale
no właśnie
to szczęście, że...
większości Polaków, większości Europejczyków nie będzie na to stać. Nie życzę sobie, nie życzę sobie, nie życzę
ale to jest demagogia, dlatego że pani
No
sobie,
będzie, ale nasz rząd.
dokończyć już do kropki pani rzecznik i zaraz pani profesor.
nie życzę sobie, nie życzę sobie, żeby jakiś unijny urzędnik nasyłał mi imigrantów, nielegalnych imigrantów, których sprowadza, nie potrafiąc sobie poradzić z handlem ludźmi, sprowadza mi na terytorium mojego kraju
No dobrze, mamy te dwa punkty.
i destabilizuje całą politykę społeczną mojego państwa i nie życzę sobie, by jakiś unijny urzędnik narzucał mi, że moje państwo ma płacić krocie za to, że nie chce przyjąć jakiegoś nielegalnego imigranta na swoje terytorium i w zamian za to ja jako europejski podatnik mam płacić karę.
No ale polscy urzędnicy narzucają, nie no, polscy urzędnicy setki rzeczy pani narzucają.
Czy usatysfakcjonowana jest pani profesor tą odpowiedzią?
No właśnie na przykład w
I akurat ja się nie sprzeciwiam.
Ale to akurat, jeżeli chodzi o te klimatyczne rzeczy, to jest realizacja unijnych obostrzeń, pani profesor.
Krakowie nie, no nie, to jest dbałość o nasze zdrowie.
To jest Fit for 55.
To, że w Krakowie mają być wymienione te kopciuchy, no to bo tam w
To też, to smog, jasne. Tylko to są, pani profesor, ale to
Tylko że to tak,
ogóle już nie można było
są dwie różne rzeczy.
to jest
Smog to jest
oddychać.
dbałość o nasze
co innego, a walka z globalnym ociepleniem, redukcja CO2 to jest trochę co innego. To nie są koniecznie te same rzeczy.
To znaczy, oczywiście trzeba mieć świadomość,
piecyki gazowe i kotły gazowe były fajne, dopóki Niemcy budowały Nord Stream 2 razem z Rosją i miały handlować rosyjskim gazem dla całą Europę. Jak się skończył Nord Stream 2, piece gazowe zrobiły się B i w tym momencie mamy inwestować w pompy ciepła. Kto jest największym producentem pomp ciepła w Unii Europejskiej? No niech pani zgadnie.
znaczy przede wszystkim kwestia jest taka, że musimy mieć świadomość,
Profesor, ja bym sobie Retoryczne pytanie to rozumiem, bo wszyscy wiemy, że Niemcy.
I można być lewicowcem, lewakiem, lewizną, jednak ciężko się nie zgodzić ze słowami pani Ewy. Pozwolę sobie już nie dodawać nazwisk w dalszej części materiału. Wiem, że może to brzmieć jak brak szacunku, jednak nie takie są moje intencje. Chcę zwyczajnie, żeby było trochę szybciej, bo pani ma dwa nazwiska, a wszyscy będziemy i tak wiedzieć, o kogo chodzi. Tak więc to wszystko, co powiedziała pani rzecznik, jest prawdą, jednak ja bym się skupiła na tym, że ona zauważyła, jak wielkim problemem są decyzje Unii dla ludzi niezamożnych. Ja bym tutaj dodała tych, co bogaci nie są, ale złotówka im przekroczy, żeby dostać dofinansowanie. Wiecie, jak to jest. Lewica zapewnia, że będzie pomagać przy modernizacjach. Jestem ciekawa, czy będzie pomagać na przykład przy zakupie aut elektrycznych, bo przecież są rodziny, które tego auta potrzebują. Wyobraźcie sobie, że jest rodzina, która ma niepełnosprawne dziecko. Wiecie, koszty utrzymania i rehabilitacji w tym kraju są bardzo drogie. Niech ta rodzina mieszka na wsi.
A jak wiemy, wiele wsi, które mamy w Polsce, są fatalnie skomunikowane z miastem i samochód często specjalny jest niezbędny, aby przewozić dziecko na rehabilitację. Często te samochody muszą być właśnie dostosowane do osób niepełnosprawnych, a rodziny w tym celu zakładają zbiórki. I powiecie, a jest przecież PFRON. PFRON, kochani, to przy dobrych wiatrach coś tam dołoży, ale o większość ci ludzie muszą się starać sami. Jak na przykład rodzice Gabrysi. Gabrysia ma 16 lat i jest nieuleczalnie chora. Rodzice zbierają właśnie na samochód, który będzie dostosowany do potrzeb osoby niepełnosprawnej. I ja tutaj z miejsca pytam panią profesor, czy tam profesorkę, o to, czy po pierwsze poinformuje rodziców Gabrysi o tym, że jak już zbierają na samochód, to będą mogli go sobie co najwyżej potrzymać na podwórku, a po drugie może szanowna pani profesor dołoży się do zbiórki albo kupi im elektryczny samochód dla osób niepełnosprawnych. Link do zbiórki pani Senyszyn wklejam dla pani w opis filmu. Może pani się wykazać. Bo akurat ta zbiórka jeszcze jest otwarta, ale jest wiele zbiórek, które udało się zrealizować. I co ci rodzice będą mieli zrobić? A no właśnie. Co to pani Joanno obchodzi, prawda? Najważniejsze jest to, że pani będzie miała dobrze, ciepło i wygodnie. I Unia w tym momencie ma w nosie ludzi, którym się może i całkiem źle nie wiedzie. Jednak po takich przymusowych wydatkach ich stopa życiowa znacznie się obniży. W imię czego? W imię wymysłów bogatych ludzi? Dlaczego przeciętny Kowalski będzie musiał brać pompę ciepła i samochód elektryczny na raty i się zadłużać, skoro to są jakieś wymysły ekoterrorystów? Nijak ma się to do poprawy sytuacji na świecie i roztopu lodowców. Dzięki temu nie poprawi się jakość życia misiów polarnych. To jest tak, jak się mówiło. Jedz, jedz, nie wolno wyrzucać, bo dzieci w Afryce nie mają co jeść. I to, że ja dopchnęłam ten obiad, aż mi uszami wychodził, nakarmiło to jakieś dziecko w Afryce? Nie. Czy jeśli ja będę używać mniej wody, sprawi to, że na pustyni nagle będzie ocean? Nie. Czy ci wszyscy ludzie, którzy kupią pompę ciepła, sprawią, że Hindusi przestaną zanieczyszczać Ganges? Nie. Czy nasza zeroemisyjność sprawi, że Chiny się wystraszą? Chiny w 2021 roku wypuściły rekordową ilość CO2, bo aż 11,47 miliarda ton. Także ty, Kowalski, zainwestuj w zieloną Europę, a reszta świata będzie się z ciebie śmiać. Ja to mam takie swoje pomysły. My jako Europanie dbamy o swoje zasoby. Lewica buntuje się, kiedy mowa o wydobywaniu węgla i przez to jesteśmy uzależnieni od okolicznych mocarstw. A tyłek Europie zaczął się palić, odkąd jest konflikt na Ukrainie i widzę to, że coraz więcej ludzi jest za tym, aby z Unii Europejskiej odejść. Kiedyś Unia kojarzyła mi się przynajmniej ze wspólnotą, cywilizacją, nowoczesnością, wsparciem. Dziś kojarzą się bardzo negatywnie. Oczywiście nie dla wszystkich. Są ludzie jak pani profesor, którzy klaszczą za każdą decyzją. Ja tak myślę, że jak człowiek jest bogaty, może sobie pozwolić na zmiany, które Unia co chwilę wprowadza i nie spada jego stopa życiowa, to popiera takie rzeczy, bo chyba nie ma na co pieniędzy wydawać. A ten, co odczuje w swoim portfelu, to zacznie się zastanawiać. I tutaj muszę zmartwić lewą stronę mocy, ponieważ bogatych jest mniej. I dopóki trzymali ludzi w bańce, że Unia bierze z nieba i tylko Polakom daje za darmo, tak, wielu ludzi jeszcze tak myśli, bo przecież wszędzie wiszą billboardy dofinansowane ze środków Unii Europejskiej. Rolnicy przecież za darmo ciągniki nowe dostali z Unii. Powinni się cieszyć. Nikt nie patrzy na to, że ten rolnik, ten ciągnik <laughs> większość życia spłaca i spłaca po to, żeby bogaty i biedny Polak miał co jeść. Dajcie znać, kochani, czy zgadzacie się z argumentami pani Ewy Zajączkowskiej-Hernik, czy dodalibyście jeszcze coś od siebie, czy może wręcz przeciwnie, jesteście za panią profesor Senyszyn i uważacie, że dobrym rozwiązaniem jest cała ta zmiana w Polsce? Czekam jak zwykle na wasze opinie w komentarzach, a ja was buziam. Pa!